Strefa zrzutu to się nazywa, nie?
Tak.
No.
To szybko, bo ja muszę zrzut iść też robić, bo mnie ciśnie.
Strefa zrzutu, to dokładnie o to chodzi. Ale co będzie...
<laughs> Co cię ciśnie zrzut? Moi drodzy, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w strefie zrzutu. Nie tej tuśkowej, GTA, ta strefa zrzutu. Będziemy dzisiaj grali wraz z ekipą, 3 na 3, bo są to dwa teamy. Ekipo, po kolei, przywitajcie się, no po kolei, wszyscy razem, powiedzcie cześć, dzień dobry.
Dobry wieczór.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Ale było takie półtorej sekundy grozy i ciszy, myślę, że nikt nie powie.
Siema.
<laughs>
<laughs> Się wystraszyłem, że nikt mi nie powie dzień dobry. <laughs> Dobra, możemy grać, możemy grać.
Masz lagi.
Lagi.
Ja jestem za. Ocena 64, czyli zgaduję, że nie podoba się ludziom ten tryb adwersarzy, ale nie bądźmy tacy sceptycznie nastawieni, bądźmy optymistycznie.
No średnio.
Ludzie, dajecie łapki w górę. Oczywiście już teraz ma być 50 tysięcy łapek w górę, jeśli będzie, to ja by po prostu... Loczek wam zrobi dobrze.
A to są heterzy. To są heterzy.
To kto skacze, jak to strzela?
Czyli ideą jest wylądowanie, wzięcie broni i rozpizganie się nawzajem.
Wszyscy skaczą, wszyscy
Ale
A, wszyscy
strzelają.
fajnie.
Ale fajna
Zarąbiście, dobra.
mamy broń, mamy broń.
cutscena.
No.
No ale ładnie to wygląda.
Biegniemy.
Fajne te stroje.
Jak się...
A my mamy
Na lewy przycisk myszki, nie?
Tak.
A.
Na pewno lewy przycisk myszki?
A.
Prawy, lewy, ta.
Ja pierdził. Za szybko troszkę.
O, no, no, no. Mam zapasowy spadochron?
Nie chyba.
Nie.
Jestem już prawie, chłopaki, jestem.
Ej, gdzie lądujecie? Mordy?
<laughs> Na pysk.
Kto mi tego?
A, tutaj jesteście, dobra.
Ktoś mi rozstrzelił moją tą. Moją strefę.
Ej, bo to nie jest Hizi.
Ale wydaje mi się, czy są... No właśnie to jest najgorsze, nie, że z H1Z1 to się myli strasznie.
Ja zginąłem, bo przydupcyłem budynek.
No a mi tego.
Ja jestem z Kubą?
Nie, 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 nie.
Zginąłeś już?
No chłopie, bo mi się... Zapomniałem, że to nie jest H1Z1 i
O kurde.
Weź Szumi.
przewaliłem w to.
Tu mi koło mnie się zrespił.
Asystę mam.
A skąd mam poznać swoich?
A i lecimy znowu.
Aha, zieloni.
Dobra.
Dobra.
Do wszystkich strzelaj, do wszystkich strzelaj.
Czekajcie. Dobra, ja jestem na miejscu.
Ja za daleko wylądowałem, bo...
Ja nam trochę przejąłem tego już.
Czemu wylądowaliście w miejscu, w którym...
Bo nie ogarnąłem, jak to działa, ale przejąłem trochę tego.
No, wylądowaliśmy najłatwiej jak się da.
Przejąłem trochę.
Nie?
Daj Szumi do punktu, do punktu.
Ja na dach, chłopaki, lecę.
Dobra.
Dawaj.
O!
Remek leży.
Musimy przejmować punkt, w sensie.
I to powiedział Szumi. I to Szumi powiedział, że Remek leży, no nie wierzę.
Ten ćwiczył, delikatnie.
Uwaga.
Aż mi się wierzyć nie chce.
Góra.
Wiem, widzę. Wow, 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 tam z dachu mnie ktoś czepie.
He, he. To ja cię trzepię.
Leży.
Ej, Szumi jest na low.
Dobra.
Strzelajcie go.
Czekaj, ja sobie HP wezmę, bo tutaj jest apteczka.
To?
Leży Kuba.
On?
Dobra.
Jak on mnie zdjął? A snajperku pewnie jakąś.
Mam HP. Idę po broń.
Co ty myślisz, że tylko ty na dachu
Co się dzieje?
Idę po broń jak coś.
Co się stało z Szumim?
wylądowałeś?
Kto teraz ten boostuje Szumiego?
Ja żyję cały czas.
Co jest grane?
Kto zamiast gra, kto zamiast Szumiego gra?
Kto go boostuje? O co chodzi? Nie podoba mi się to.
Żenada po prostu.
Domysły.
Ja uwielbiam grać z Loczkiem, wszystko robi
<laughs>
Szumi, nie!
za mnie. Nie muszę nic robić.
Ała.
Szumi!
Ja nie potrafię lądować przez...
Już idę, już idę.
To jest straszne.
Lądować no się nie da, normalnie.
Nie, bo ty mi nie klikaj tyldy, proszę cię, bo mi włączyłeś ten Whispera i
Nie kliknąłem tyldy, a może przez przypadek.
mi zminimalizowało. Lecicie, gamonie!
Ej, chłopaki, bo przegrywacie.
Dobra, jestem. I
Ja
Gdzie cię
co teraz
podchodzę.
podchodzimy?
Strzelają.
mamy?
Co się dzieje?
I to jest taka rozgrzewka, bo to... Albo...
Widzicie ich? Gdzie? Dobra, tam.
Strzela gdzieś.
W ogóle jak źle spadniesz, to musisz iść 5 km.
No, dostałem już pół HP. Ej, jestem na lewo.
Ło!
Kurde, ale miałem laga.
Ej, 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 skąd,
Lećcie, lećcie, lećcie.
Dostałem ze snajperki.
skąd, skąd, skąd?
Strzelam z tego, z snajperki.
Już masz mapkę w lewym dolnym rogu.
Nie widzę ich. Wiem. Ale nie widzę. O, widzę. O, kurde. Dobra,
Dobra, lećcie,
Kto mi go zgarnął?
Kuba mnie zabił.
Mój był.
lećcie przejąć, lećcie przejąć.
Go, go, Power Rangers.
Fajnie, że za każdym razem trzeba ze spadochronu wyskakiwać.
No, to jest fajne, to jest fajne. Przyznam, że mi się podoba ten tryb, szczerze mówiąc.
No, fajnie, fajnie
No
Fajne
się gra.
Mnie też.
jest naprawdę.
mi też.
Przyjemnie się gra.
Jest apteczka.
Ale rzeczywiście, no, prawie wygraliście.
Do party is your birthday.
Za nami?
No, jeszcze lądują spokojnie, to jeszcze chwilę potrwa.
Kurczę, <laughs> nie umiem lądować na tym spadochronie.
Ale być w tym kółku. W kółku bądź. Być.
Być? Trzeba być w kółku?
Nie. Dobra.
Tak.
Loczek.
Loczuś, ty to tam skoczyłeś.
No, rzeczywiście.
Co zrobił?
Padłem z dachu!
No.
<laughs>
Przejmujcie, chłopaki?
Tak.
A.
Dobra, ja ich tu kontroluję z daszku.
Nie wiem, skąd do mnie strzelają.
A, trzeba być w środku!
Ej, tu jest Szumi.
Tak, musicie być w środku, żeby tu przejmować, wiecie?
Dalmarek, gdzie ty jesteś? Gdzieś na dachu? To ty do mnie strzelałeś teraz?
Przyjacielu, jestem daleko.
Co to za granaty?
Ja.
Co to za zachowanie w ogóle?
Tuśkowe.
Gdzie jest Tusiek?
Wulgarne.
Oj, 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 posłał mnie do piachu, rezigiusz i
Dobra.
Loczek, gdzie?
ty.
Myry, myry.
W którym się kucało?
<laughs> Co? Ej, fajny tryb, mi się podoba.
Przejmujcie, przejmujcie. Mają przewagę dużą.
W którym się kucało?
Na kontrol.
Nie da się kucnąć.
Kontrolem.
Na kontrol było takie...
Nie da się kucnąć tak.
A przydałoby się tak położyć, nie? Tak jak w H1Z1.
O fuck.
Za dużo H1Z1.
Masakra. Ale bez jaj, stary, ja ostatnio tylko w tą grę grałem i to jakieś kilkadziesiąt godzin przegrane tylko w jedną grę.
No, zdarzy się.
I to robi w głowie dziury.
No, tak 60, 60.
Gdzie jest? Kogoś nam brakuje tutaj.
Tam są.
No ja jestem na górze, z dachu was osłaniam.
Szumi, Szumi wylądował.
Snajperką, patrzcie.
Dzięki za info, ziom. Tak cię właśnie szukałem, bo...
Przywaliłem łebem w murek. Ej, chłopaki, szybko, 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 przejmujemy.
Nie widziałeś mnie? A,
Nie widziałem cię, ziom.
Nice, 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 Kuba.
Loczek mnie skądś zdjął.
Chodźcie!
Znaczy Loczek.
Kogo brakuje u nas cały czas?
No ja strzelam z dachu, mówię ci,
Kuba! Aha, dobra.
A na którym ty jesteś dachu w ogóle?
że z dachu do nich strzelają.
I w ogóle to powinniśmy być, szczerze mówiąc, na TS-ie rozdani
Ten największy.
No, powinniśmy
A,
na dwóch
się
fuck!
kanałach.
Tusiek mnie skasował.
rozlać jakby.
Dobra, dobra.
Ale to nie, no nie gramy jak
Loczek, szybko, bo oni wygrają.
No.
jakieś miksy jak w CS-ie albo ten. Spokojnie, to jest. Ej, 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 snajpa z góry, snajpa z góry, kryj się ze skrzydłem.
Zajebisty jest ten tryb. Chłopaki, szybko, nie mamy czasu. No fuck, przegraliśmy.
Jest.
O, wygrali.
Dobra.
Good job, good job.
Ale obróciliśmy. Tusiek, Tusiek, high five, 3, 2, 1.
Wygraliśmy, co?
Ej, chłopaki, to wszystko dzięki mnie.
Born to be a gamer, to jest to właśnie.
Patrzcie na zabójstwo.
No
Patrzcie tu.
Born to be a gamer.
nie patrzcie na zabójstwo.
Kto was osłaniał? Kto was osłaniał?
No dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, Kuba, ty byłeś w pozycji defensywno...
Ofensywny, passive aggressive.
Bardziej defensywny. Passive aggressive, okej.
Ja bardziej byłem przynętą dla drużyny przeciwnej.
Jeszcze raz, co wy na to? Bo fajno, trzeba było ograć tę gierkę.
Fajniusie, fajniusie.
Tylko wytłumaczy mi ktoś, gdzie był Loczek, gdzie był i gdzie był Rembol?
Na dachu. Na dachu byli.
Ja byłem na dachu cały czas,
Strzelali się ze mną.
Aha.
a Rembola nie widziałem ani razu na tej mapie.
No ja też, nie spotkałem się. A nie, Rembola zabiłem, dobra, Rembola zabiłem.
Druga runda, chłopaki. Let's go.
Wiesz co, ja trenowałem skok ze spadochronu, bo
Dobra, już rozumiem.
Tak.
nie miałem wcześniej, jestem
No.
Ja
Tłumacz się, tłumacz się.
<laughs>
trenowałem.
Nie potrafiłem wylądować po prostu, ale już to ogarniam.
O, jak fajnie se lecimy koło siebie.
Czym się sterowało ten lot?
No,
Padłem.
Shiftem i WSD.
WSD.
Strzałkami.
Gdzieś jest jak shit.
A rzeczywiście strzałkami, no.
Shiftem nie?
I w tym się ląduje na spadochronie już.
Wreszcie jakoś normalnie wylądowałem, ja pierdzielę.
Ale wiesz,
Aż w to nie wierzę, nie? No prawie.
jak człowiek jest przy ten...
<laughs> Poturlał się jak gówno w przeręblu. Ja pierdzielę.
Przyzwyczaiłem się troszkę do hizi, bo tam bokiem na przykład lecisz, nie?
Ta. Tutaj bokiem nie polecisz.
I to jest kompletnie co innego. No niestety.
Tutaj niestety, ale bokiem nie polecisz.
Chłopaki, pomocy!
Przejmują.
No, widzę, widzę.
Loczek dostał z granata.
Plecy, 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 Tusiek.
Ja pierdziu, zabrakło mi amunicji i po mnie, tak?
O, ale cię obronił, Szumi, ale miałeś Rembol farta.
Co się dzieje? Rebol, nie!
Wszystko zamierzone.
Nie zabij mnie!
Ja.
Wszystko zamierzone.
Dobrze, ładnie, pięknie, pięknie.
God damn it.
Nie wierzę w to, że Rembol...
Ładnie zrobiłeś.
Ale miałeś takiego farta, Rembol.
Nie, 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 ja to z Szumim wszystko
Oj.
Dobra,
Nagle z
obgadaliśmy, wiesz?
dolarek skasowany.
boku mnie urobił.
Szumi, ty więcej rozmawiaj, bo ty jak nie rozmawiasz, to się
Szumi, ty się... O co chodzi?
On się skupia, no właśnie.
No bo ja się skupiam, wiesz,
skupiasz się właśnie.
Nie podoba mi się to. Po prostu mi się to nie podoba.
o to wszystko chodzi.
To jest złe.
Wow, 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 wow.
Szumi po tej głowie dostaje.
Loczek, no wejdź w to kółko.
No ale chroniłem cię, Gamoniu.
Kuźwa, jak tu wylądować jak człowiek?
Daj mi apteczkę. No, w dupę.
Bo tam masz naprzeciwko jeszcze jedną. Za tobą jest tam.
Jaką dupę?
Nie lubię tego kałacha, bo strzelasz kolesiowi w głowę, a nie pada.
Nie w dupę, tylko nie w dupę.
Tylko nie w dupę.
A właśnie, że w dupę. <laughs>
Ja lubię.
Właśnie, że na twarz.
Ja pitole, ja nie potrafię lądować.
Tylko nie na twarz.
Nie zwierzę, nie?
Maciek!
O, chłopaki, musimy to zrobić, bo przegrywamy.
To jest miazga.
No widzę, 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 widzę.
No, chłopaki, do zera, do zera.
Zacznijcie coś grać, Logic Szumi, bo ja za wszystko za was robię.
No.
Zamknij japę.
<laughs> Ej, za nami, za nami.
Na plecy im wszedłem, na plecy im wszedłem.
Tak.
Dobra.
Szumi tylko jest, atakujcie, atakujcie.
Dobrze! Dobrze,
Maciek,
Atakuj.
szefie.
wylądujesz dzisiaj?
Proszę atakować.
O fuck, Tusiek nie zabił.
Ja no?
Tusiek nie
I
O nie.
zabił.
przejmujcie. I ładnie przejmujcie.
Loczek, szybko leć.
O nie.
Lecę, lecę, lecę.
Jestem, jestem.
Już myślałem, że utknąłem, Boże.
Uwaga, ląduję na drzewie.
Ja od razu jak wyskakuję z samolotu, to pion w dół.
Ach. Tusiek, ładne strzały, naprawdę, bardzo ładnie
Zabiłem.
Padaj z tego dachu, cwelu.
strzały.
Ja?
Chłopaki, pomóżcie mi tego.
O kurwa.
Ja biję z góry, wiesz? Spokojnie.
No ale kto przejmuje?
No, ty przejmuj, ja biję z góry.
Nobody.
A ja biegnę, bo spadnę.
<laughs>
Nobody, nobody got me.
No ja zginąłem, oni dwóch przejmują, my musimy być w tym kółku.
Leży.
No i biegnę.
Jest Remek, idę Remka zabić.
Jak mi ty?
Oj, reZigiusz.
Halo! Weź ty się ogarnij.
Koniec. Szumi, broń, broń, broń do ostatniej sekundy.
Dobra.
Bronię.
Kurna.
Kuźwa, no tu zdupcymy.
Ja już spadnę
No już
Chowaj się.
na twarz.
po ptokach.
Wiesz tam, nie
Dobra,
No.
da się tego trafić.
lajtowo, już wygraliśmy.
No.
Aj.
No i patrzcie, no nie mam pytań po
Brawo.
No i prawie, że do zera, chłopaki,
prostu.
Zdarza się,
To jest
słabo.
1-1 jest.
kwestia wejścia w krąg, bo ten krąg jak się jest w kilka osób, to się spokojnie broni, szczerze mówiąc.
No i proszę, 4 kile.
1-1 jest, no.
Ale wam
Kwestia wejścia.
Ja dzisiaj otwieram.
kierowałem tą grę.
Coś mi się to nie podoba, Szumi, ty odpaliłeś jakieś haksy, przyznaj się.
Potrenowałem. Nie wiem, po prostu potrenowałem.
To jest niewyobrażalne,
No tak,
No, no, no.
przyjacielu.
pewnie, pewnie.
To jest po prostu niewyobrażalne.
Wszyscy go wcisnęli.
Pamiętacie tego live'a, który był u Szumiego w którąś sobotę, nie?
Loczek go uczył, no to teraz robisz tak?
Nie, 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 nie. Przyszedłem wtedy do Szumiego i jak mu podawałem wtyczkę do myszki bezprzewodowej zza komputera, to mu pendrive'a wpiąłem po kryjomu.
To był pendrive, to był pendrive.
Ej, faktycznie podawałeś mi.
No, wiadomo.
No.
Ja mówię, że tu loczek mi schodzi pod biurko, pewnie chce tu jakieś igraszki.
Ja pierdolę.
Ty szłem.
No to po prostu nie mógł wytrzymać, że się wszyscy z ciebie śmieją na lewach, że nie umiesz strzelać.
<laughs> Chyba ty.
Herbaty.
Dobra, chodź też szybko do tego kręgu ze mną, bo nie zdzierżę.
Rempol jebnął o budynek. No. Jaki to jest gamon?
Nie, nie, ja muszę się podnieść nie?
No we dwóch weszli. Czemu wy tak daleko od tego budynku lądujecie, hopy?
Szumi, dawaj. Na dachu jest.
Zarąbiście, chłopaki. Ej, strzelają z góry, z góry! Uwaga. Patrz, chce mi... O, dobra.
Plecy.
Trzeba na punkcie się respić, Tusiek, Kuba.
Ja pierdziu. I co, i mamy teren teraz, tak?
No ja ich zestrzeliwuję, patrz.
Oho.
Zestrzeliłem jednego.
Strzelaj, strzelaj.
Tusiek zeskoczył z tego i się zabił.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No bo się zbagowałem. Miałem drugi spadochron.
No bo to nie jest easy, no.
Wow.
Co chcesz zrobić, no.
Ale nie. Chciałem odpalić spadochron, a ten mi granata w ręce odpalił.
Lećcie.
No nie, no rzeczywiście tu jest ciężej z tymi spadochronami.
Musicie lecieć, chłopcy.
O!
Musicie.
Udało mi się wylądować, no nie wierzę w to.
Wszystko zależy od lecenia.
Ta mapa jest jakaś słaba.
Wejdźcie w ten krąg.
Wow, plecy, plecy!
Poczujcie go.
Plecy! No fuck! Remek jest!
Dobra.
Szybko, szybko, bierzcie go, loczek.
Lecę.
Dobra, świetnie.
Zabiłem Rembola.
Zabiłem się.
Dalmar mnie zdjął z góry.
Chodźcie szybko, krąg. Krąg szybko, krąg szybko.
Zabiłem Rembola.
Tusiek, są dwa spadochrony?
Leć, leć, leć.
A.
Stąd.
Dobrze.
Krąg za wajchę, krąg.
Gdzie?
A są dwa spadochrony! Dobrze wiedzieć.
Ta, jest więcej niż dwa.
No bo masz nieskończone spadochrony.
Są dwa, a nie, no są dwa.
To zarąbiliście, to
W sumie trzy.
Tusiek.
dlatego Dalmarek na dachach nam ląduje.
Nie, więcej. Czekaj. Już drugiego otworzyłem. Mam jeszcze trzeciego.
Kuba, gdzie są?
Ja na jednym.
Kuba, pilnuj, gdzie są.
Właśnie ja obserwuję.
Kuba, obserwuj z której strony podchodzą.
Ja obserwuję.
No ale rzeczywiście, następny odcinek ogrywamy na
Na mapie ich widać.
Na osobnych tych, no.
osobnych kanałach chyba. No, to trzeba taktyki na to jednak mieć.
No.
Chociaż nie wiem, szczerze mówiąc, śmiesznie jest, jak się punchline'ujemy.
Obserwuję, ładnie jest, na razie ładnie. Jeden leci,
Jestem
Loczek.
leci.
standardowo.
Leci piona w dół po lewo tam.
Dobij go, dobij go, Tusiek. Poleciał wzdłuż budynku tam górą.
Tu mi jest. Tuż.
Kur. Niepotrzebnie tym granatem rzucałem.
Ja Ja!
Nice guys, nice.
Jestem w kole.
No nie wierzę w to.
Tego uważać na Dlamara.
<laughs>
Dla Mara.
D.
Dla gdzie jesteś?
Lamar!
Na Lamara?
Daj se siana, leszczyku.
D. Zawodnik.
Tej wąski.
Ja mam dzisiaj taki lotny trochę
Ła! Ła! Strzela do mnie. <laughs> Jakiś śmieciek.
ten odcineczek.
To ja, Szymon. Proszę być miłym.
Kuźwa, musiałem przeładować, nie.
Miłość, pokój i love.
Ej,
Peace.
Fuck, no trzech typa.
Sorry.
chłopaki, musimy w trzech tam wbić na nich.
Nie, nie miałem szans.
Chodźcie, chodźcie,
Miałem tak mało HP, że on mnie
Chodźcie,
chodźcie, szybko chłopaki,
kurwa
chodźcie, chodźcie,
Wbijam.
chodźcie.
chodźcie, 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 chodźcie.
Szybko, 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 chodźcie.
No.
Kurde, i znowu walnąłem mordą, bo...
Rembo, ja cię tu jeszcze w ogóle nie widziałem. Czy ty w ogóle wylądowałeś z tego samolotu jeszcze kiedyś?
Nie, patrz. Zabił się znowu.
<laughs> Co jest?
On w samolocie cały czas leci.
Rembol, musisz tym to co masz na plecach, to otwierasz i to ci pomaga, żebyś się nie roztrzaskał o ziemię, stary, wiesz?
I lądujesz shiftem, gamoniu.
Leci jeden tak o...
Skąd? Tam jak zawsze?
A shiftem nie lecę szybciej?
Tak jak zawsze.
I kuźwa, jak wylądujesz.
Dobra, dobra. Kurde, bo za każdym razem walę ryjem o ten
Tu
Tusiek po prawej go masz, po
budynek duży.
Szumi jest na tym, no.
prawej, na prosto. I do trzech. Loczka mam. Strzelam w loczka, nie ma tej. Loczek podchodzi do was. Na blisko.
Ej, to nie wiedziałem, że shiftem się ląduje. Ja pierdziu, to teraz pięknie wylądowałem.
Loczek bez HP, loczek bez HP.
Jej.
<clears throat> Dobra, Tusiek przeżyj jeszcze chwilę, już do ciebie lecę.
No już nie przeżył.
Loczek, loczka nie ma.
Kuźwa. A, loczka jest.
Szumi bez HP.
Ja totalnie zeruję tą grę. Zero. Dno. Dna.
<laughs> No nie
Jest bardzo fajnie.
Szybko do mnie.
przesadzaj, fajna jest ta gra,
Ej.
Mi się podoba.
No lecę.
ale
Ale ja wiem,
Nie
grając
ale...
wszystkich,
kilkadziesiąt godzin w inną grę, to nie oczekuj tutaj rewelacji, nie?
Przybyłem ci piątkę i straciłem totalnie koniec.
To nie zrobię, to wy przeżywacie na low, Szumi was dobija,
Szumi jest jeden przy posągu, Szumi przy posągu.
a u nas kuźwa Rembol nic nie robi.
Szybko.
Ej, ej.
Jak to nie, stary? Patrz, patrz, za chwilę zabiję kogoś.
Te, z góry ktoś nadupca.
Zoba, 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 zoba.
Wydupiaj.
Zoba to. Kurde, jeszcze.
Kurde, zabił mnie Dalmar. Gdzie ty jesteś, stary? Ty do tego krągu zlatuj.
Na dachu.
No zostaw ten dach, kuźwa.
God damn it.
Rembola zabiłem.
Dalmar ciągle ze
Loczek tam jest.
Rembola zabiłem.
snajperki. Ile ci zostało HP, Remek?
Loczek, już lecę, już będę, już będę.
Remek, ile masz HP?
Dobra, został.
No nie,
Zabity, zabity, zabity.
Jest.
kuźwa, jakie low
Leci, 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 leci.
Dawaj do kręgu, dawaj do kręgu, wszyscy.
O, fuck it, szybko.
Nie, przegramy to.
Ja po aptekę lecę szybko.
Nie, nie przegramy.
Przejmij to!
A, Szumi. Szumi leci, postrzeliłem go. Remik, będziesz miał go na prosto.
Nie trafiłeś.
Po
Na prosto, czyli tam gdzie
Ej,
prawej, po prawej, po prawej, po
zawsze?
szybko, szybko, chłopaki, bo ja nie zdążę tam wylecieć, bo spadłem na dół.
prawej. Tu się...
Jest, jestem.
Po prawej go będziesz miał. No tu, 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 tu.
Dobra, dobra, dobra.
Ląduje loczek na wprost.
Przegramy, przegramy.
Loczek tak jak zawsze, loczek tak jak zawsze.
Zapomnij, zapomnij, Remek, zapomnij.
To jest masakra.
Jest, jest, jest!
Kuźwa, przegraliśmy.
<laughs> Ale
Zajebiście, chłopaki.
Tak mało.
centymetr brakowało, żebyście wygrali.
Mega, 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 ładnie.
Maciek, zaczniesz grać, czy cię
To była dobra runda.
Jeszcze jedna runda.
Przypominam.
mam nakopać do dupy na IEM-ie, co?
Born to be a gamer.
5-0, elo.
Mua, mua.
Nie, ja myślę, że coś z Loczkiem nie tak jest dzisiaj.
Znaczy tą jedną rundę daliśmy wam fory, po prostu stwierdziliśmy.
Tu się nikogo nie zabił.
Nasz snajper, a wasz snajper.
<laughs>
Rembol coś?
Było zacnie, było zacnie.
Będziecie mieli snajpera w ogóle.
Ja bardziej taktycznie
Jakby we dwóch gramy.
Bo ja osłabiałem was psychicznie.
grę.
<laughs> Że gra jest zjebana, bo Hizi się tylko liczy.
<laughs> Ja wam fale radiowe też wysyłam.
To jest wszystko?
Dobra, kolejna runda.
Jeszcze jedna? Co jest grane?
Znaczy
Przecież jest 2-1.
Tak, 5 rund.
ostatnia, ostatnia.
5 rund jest, the
5 rund.
5 rund?
fuck.
Matko.
Bo
Dobra.
Naprawdę?
No, teraz był remis, jak teraz tą wygramy, to będą jeszcze dwie.
Rembol teraz wyląduj, proszę.
Nie, teraz już wiem, jak się ląduje, chłopaki. To już...
Teraz mamy jedną przewagę.
Tak? Już wiesz? To może już pograsz z nami, co?
I Rembol celuje się prawym
To teraz już gramy.
To
przyciskiem myszy.
Krzyż, mamy jedną przewagę.
może już pograć z nami.
Czemu tak szybko
No.
No tak.
Ląduj od razu na koło, Tusiek.
No bo jak otworzysz spadochron, to możesz wcisnąć F i on wtedy się wyłącza i później możesz jeszcze raz.
Aha. Dobrze wiedzieć.
No, źle wylądowałem, dobra, lecę do was.
Za szybko kliknąłem. Kuźwa, naprawdę też teraz pieprzyłeś?
Ej, bo wcześniej nie używałem
No już początek
No, ale lecę
shifta przy
mamy
do was, bo...
lądowaniu.
zwalony.
A, samobójstwo.
Ale ej, przejąłem ten punkt.
O, loczek snajperka.
Przejąłem punkt trupem, przejąłem punkt i się nabiło coś.
Loczyś, ty masz snajperkę
Nie, bo ja
To nie ty, to
teraz, tak?
wylądowałem.
Tusiek.
Jezu.
A, Tusiek to przejął? Myślałem, że mój trup.
Dobra, lecę.
Loczek snajpi.
Patrz.
Ej, ale no ktoś mi... Dawaj do punktu, do punktu, do fontanny.
Patrz, jak ląduje. Patrz, jak ląduje, widzisz?
Dobrze, elegancko, dawaj do fontanny.
Ej, ktoś tu jest!
Remek, dobra, leży.
No kuźwa, za blisko
Dobrze.
Pomogłem ci, pomogłem wam, bo ze snajpy.
was.
Gdzie są, gdzie są? A, tam. Kurczę, będę snajper?
Ja myślałem, że do trzech gramy jak w każdą grę, a tutaj do pięciu dziwnie.
Ej, jest jeden za nami, jest jeden za nami, widzę.
Wiem, widzę.
Osłaniam plecy.
Tam
Co to
Brawo,
jest, no.
było?
Tusiek.
Dobra.
Dobra, jeden padł.
Loczek snajpi.
No.
Więc...
Dobra, przejmujemy Rembol jak najdłużej się da.
Dobrze, dobrze.
Ja idę po snajperkę. Stój cały czas w punkcie.
Kurczę. Ej, dobra, mam jeden, mam jeden.
Kuba jest na budynku cały czas.
No fuck!
No chyba też mi się tam zdaje.
Dalmar mnie zabił! Ej, jest tutaj, jest tutaj, tutaj gdzie zginąłem.
Gdzie jest? Gdzie? Aha, dobra, widzę. Ale tu jest ich dwóch.
Rembol tam jest?
Remek jest, no dasz radę.
No poczekam jeszcze chwilę.
Jakie mam dziurawą
Padł,
A, jeszcze Dalmar
celność, co jest
padł, padł, padł.
mnie zabił za
grane?
Loczek gdzieś z góry jest. Nie wiem dokładnie gdzie, wiesz?
No jak któryś z budynków, tylko nie wiem który.
Na budynku.
Chyba też sobie
Ja wiem, którym. Tym takim...
Nie,
snajperkę zainwestuję.
Widziałem już go.
Loczek, ty mi musisz pomóc na tym.
Już go widziałem. Dobra.
Fuck.
Ej, skąd wy bierzecie snajperki?
Tusiek,
No tam.
Tak.
potrzebuję cię tutaj!
Jak padam, to się respię ze snajperką, czy nie, Loczek?
Tak.
No, to easy.
Lecę.
No snajpa
Nice.
Padł Remek.
pieprzona!
Dzięki, Loczek.
Nie mam sprawy.
Ale miał farta.
Ja pakoni.
<laughs> Szmaciarzu jeden, ty.
Wylądował na dachu, Kuba.
Widzę.
Ach, przyjacielu, drogi. Będziemy tak bawić?
No fuck, jest tutaj koło mnie. No nie! Albyś zginął, Tusiek.
No, zesrał.
Patrz teraz.
Ja nie widzę go dobrze, to muszę trochę uważać se.
Kurde no, a tak blisko było.
Ale zdupcona teraz jest runda, nie? Dwa razy samobójstwo, żenada, po prostu wstyd.
Jest, zabiłem!
Kurde, Rembol mnie zabił.
Wstyd. Rembol?
Ja się
Nice, Rembol, wchodź w kółko, wchodź w kółko.
Tak.
Co jest grane?
Bo
Wchodzę, idę.
Ja już tam ląduję.
Idę, idę, ale
Aj.
Padł.
uważaj, bo to jest gość.
Muszę się gdzie indziej zrespić, bo już Loczek tutaj ze mną tutaj
Dalmar padł.
Dobrze, Loczuś, dawaj.
oni mają lepszy dach do snajpienia chyba tamten.
robi. No, bo go nie widać, bo on jest w cieniu strasznym.
No to się możemy zmienić drużynami na następny raz.
Ale tu mapę zmieńmy.
Nie da się chyba.
No co?
Brawo, Remek.
Dobra.
Patrz, śmiał się ze mnie, a teraz... Tam widzi, jak to jest.
Stary.
Remik, na ziemię i
Ej, dobra.
Tu się ląduje.
spokojnie.
Tutaj jest jeden.
Gdzie ląduję?
No u góry, a!
Dostał.
Dobra, widzę.
Nie wiem, jak ci
Dostał.
No jak tego, Tusiek, jak tego z tego szybko nie przyjmiemy, to przegraliśmy.
powiedzieć, gdzie on jest, nie?
Tusiol.
Ja ginę.
Padł.
Dobra, padł.
Nie gin.
Nice. Asysta.
Loczek jest na ty.
Mery, mery.
Zabrałeś mi fraga.
Ja wiem, gdzie jest loczek, ale co z tego? Dobra,
Coś ty...
Ej, ktoś tu jest blisko!
to jest GG.
Ja pierdziu, Remek.
No jak to? Jak to, jak nie ma? No kur...
Nice, asysta. <laughs> Kolejna.
Widzisz? Widzicie? Ja musiałem po prostu chwilkę czasu, żeby ogarnąć.
Dobra.
Ej, i teraz ich kasuję.
Dobrze.
Wygraliśmy.
Kurna.
Nice,
Nice.
Nie mam pytań,
wygraliśmy.
Aj.
ja nie mam pytań.
Jeszcze jedna
2-2.
Ale stres, nie?
runda, bo jest teraz 2-2.
I potem znów będziemy mieli odwyk od tej gry.
Dobra. Straszne.
Kto miał 5-0? Kuba? Kto?
Emocje straszne.
Jaki żenada teraz byłem.
Miałeś lepszą pozycję masz, wiesz, bo masz
Nasz snajper jest chujowy.
<laughs>
To bolało.
tam cień straszny. Bolało, stary. Ja się tu staram.
Ej, jest remis, 2-2 jest remis.
Ej, zróbmy maraton z tego, bo tutaj jest chyba kilka map, nie?
Jest
5.
Ale głupio, że nie zmienia się tymi miejscami.
remis.
Raz ten.
No.
Jeszcze dwie rundy.
No, powinno się zmieniać miejscami.
Jedna. Jeśli tą wygramy, to wygraliśmy.
Dalmar, nie jesteś snajperem.
Coś ty, kto to mnie tak uderzył?
Nie, bo oni mieli wcześniej jednopunktową przewagę.
Na kółko.
<laughs> Ja przewrotkę
No, jest
Na kółko.
zrobiłem.
2-2 teraz.
Jak ty tak daleko od razu lecisz, stary?
No właśnie, poleciał jak...
W trzymam.
W?
No, ja też wytrzymam.
No.
Ja też, no ale to pionowo w dół lecę, a ty do przodu lecisz.
I shifta.
No to trzeba tak stopniowo.
No bo trzymasz W i puszczasz W i on wtedy zaczyna lecieć, wiesz.
Dobra.
Ja pierdziu.
Dobra. Ja już ląduję w zrzucie.
<laughs> Ej, zabiłem się o latarni, cześć.
O, wylądowali.
Chodź to szybko.
Nie wytrzymam po prostu za chwilę.
Fuck!
Jakub na dachu.
Gnoju, wydupiej stąd.
No fuck, Dalmar. Kuba jest na dachu.
Dobrze, Dalmar, dzięki, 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 Dalmar.
Gdzie jest Dalmar, powiedz tylko. Wiesz, gdzie on jest?
Na dachu jest. Szybko, Loczek, leć do punktu.
Jest loczek na górze.
Ja się zajmę snajpą.
Na tym standardowym budynku, na tym samym co zawsze.
Och.
Ja wiem. Tu się. O.
O, w helikopter bym uderzył.
Skąd jeszcze jest jakoś...
Dobra.
Skąd jeszcze ja mam?
Ej, on jest na
Skąd?
Dziwko.
dachu?
Dobrze, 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 Tusiek.
Tusiek wylądował u nas na dachu. Tusiek jest u nas na dachu.
Dobrze, Tusiek, dobrze, Tusiek.
Dobra, czyli Tusiek jest u góry.
Mega Tusiek zrobiłeś.
To dawaj, go ściągnij teraz.
Dzięki, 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 mordo.
No ściągajcie ich, ściągajcie ich.
Patrzę, jak lecą. Patrzę, gdzie lecą przede wszystkim.
Ej, gdzie jest Dalmarek?
Dobra, ugrałem już połowę paska prawie.
Na którym dachu?
Ja im zestrzelę śmigłowiec.
Dobra.
Bierzcie ich tam, no bierzcie ich tam. No wy kurde, siusiaki jedne, niemyte gołębie.
Kurde. <laughs> Rembol jest? Dostał?
Kurde, jestem na celowniku Dalmarka.
Szumik mnie ściągnął.
Ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj mnie.
Strzelam.
Szumik skacze w dół.
Strzelam do Rembolka, nie ma. Końcówka HP ma. Końcówka HP.
Remek też ma końcówkę.
Dobra, już
Ja
A, god damn it.
nie ma.
Dobra, dobra, świetnie, Dalmar
Leży.
Ej, no Remek to sam ugra i znowu będzie
było dojebane.
Leży, leży, leży.
dogrywka.
nie ugra sam, bo ja się pozbyłem loczka.
Nie będzie dogrywki.
Bo jestem stary, oglądałeś American Snipera? To o mnie film, to o mnie film.
<laughs>
Rozumiesz to? O, Loczek, ja wiem, gdzie ty jesteś. Ja też tam byłem, przyjacielu. Ja też tam byłem.
Tusiek, weź go!
Spotkanie gigantów,
No Tusiek,
Specjalnie pojedynek
tak jak to wygląda.
Tusiek, Tusiek!
wygrany.
Tusiek?
Nie! Gdybym nie przeładowywał, to bym cię zabił, typie.
Tak!
Ej, my...
Lecę do ciebie. Mamy pełny pasek prawie, lecę do ciebie.
Ja pierdziu, my nie mamy...
Gdybym nie zrobił fikołka po tym.
Lecę, lecę, lecę do ciebie.
Ej, w ogóle nie byliśmy jeszcze w kółku.
Lecę do ciebie, kochany, lecę do ciebie.
Nie jesteś teraz?
Tusiek, normalnie, jak cię spotkam, to cię wyrucham ze szczęścia, jak to wygramy.
Nie, tu się jest.
To jest wszystko nagrane. Mam nadzieję, że pamiętasz.
Ej, to chyba zacznę dobrze grać, bo też bym chciał.
Dobra, dobra, żyję. <laughs> Plecy, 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 tam gdzie zawsze.
<laughs>
A, boli. Jest! Bez broni nawet
Ja.
Loczek, przyjacielu!
biegałem. <laughs> Born to be gamer.
Cześć, kurwa.
Cześć, cześć.
Fuck yeah. A to było zajebiste.
O, ładnie było.
Piękne to było.
To powiem tak, no.
Jeszcze jedna runda. A nie, koniec.
20 tysięcy.
Nie, koniec, stary, do 5 rund 3-2
Ja
O matko.
wygraliśmy.
No to jest remis.
Maćka prawie w ogóle nie widziałem.
Ej, Loczek.
Remis.
3-2, 3-2 jest, stary.
Ja widziałem dwa razy Maćka.
Tak.
Remis jest.
Dwa jest.
3-2 jest.
Jest szumi.
Dwa.
To wy wygraliście?
5 rund przegraliśmy, 3 razy
Tak.
Aha,
wygraliśmy.
Tak,
faktycznie, no.
No.
wygraliśmy.
Moi drodzy, to wszystko w tym odcinku.
Dziękujemy.
Mam nadzieję, że się podoba. Jeśli chcecie więcej tej rundy, przepraszam, tego trybu, to łapy w
Tej rundzie.
Daj kontynuuj, zobaczcie, ile killi miałem, zobacz, ile killi miałem, no zobacz.
górę koniecznie.
No, no super, no jeden. No, elo.
Mało, stary.
Patrz.
Słabizna, Loczek.
15,
Ja
Nie ma się czym chwalić.
15.
14, ja
Ja 6.
Ja miałem 11.
14.
A Maciek kurwa miał 2.
Ja 6.
Dobrze.
Ale ja z
Remek 6.
Ale...
Tuśkiem 6, no tak samo jak Tusiek, bo myśmy ofensywnie grali, nie?
Zniszczyłem.
Stary, fragi się nie liczą.
O, zesranie.
Ofensywnie, no. A spadaj, ty tam wiesz.
Słabi jesteście.
Ty tam przyszłości nie.
Fragi się nie liczą.
Dawajcie strefę zrzutu 2.
Ej, Remek, ten początek masz wyciąć.
Dwójkę.
Nie wytnę początku, kochanie.